Dzień dobry. Zachowanie y, ludzi, którzy znają lewicę, zachowanie europosłów w Parlamencie Europejskim y, oraz wielu lewicowych y, kongresmenów, którzy nie chcieli uczcić minutą ciszy zamordowanego ostatnio słynnego mówcę, blogera i y, dziennikarza, pana Kirka, y, pokazuje, czym jest lewica. Jest to y, organizacja, która mocno tkwi w swoich terrorystycznych y, korzeniach, które, y, z których się wywodzi, zawsze kierowała się przemocą i strachem i kiedy znów zaczyna y, widzieć, że przegrana nadchodzi, że już traci oddziaływanie na społeczeństwo, wraca do swoich korzeni, czyli terroru, strachu, jeszcze większego kłamstwa, gdyż innych metod działania nie zna. Dlatego teraz maski opadły, wiemy, kto, kim jest i trzeba dobrze wybrać.